Witajcie widzowie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest Forsaken. Jest z nami Shalazar King. O, <laughs> nakłada znowu. Jest z nami Shalazar King i Hoho. Hoho dzisiaj nie będzie grał. Będzie z nami po prostu gadał. A, skończyło się akurat. No ale Shalazar King to już trochę w to gra. Jest bardzo dobry.
E, e, tak, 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 tak.
Jest bardzo dobry. Ja naprawdę zacząłem w to grać. Już na głównym koncie ze dwa trzy razy w to grałem. I wiem mniej więcej, o co chodzi. No ale zobaczymy, czy to mi wystarczy, żeby być dobrym. Dobra. Co proponujesz wybrać mi, Shalazar?
Szydlewski albo, al, albo Elliot.
Shedletsky. Shedletsky jest spoko. On ma udko i ma miecz.
Albo Elliot.
Elliot? Dobra, to będziemy się trzymać razem. Tylko serio trzymajmy się razem, żeby ci mógł pizzę rzucać. To bo chyba to na tym polega, tak?
Mm, ja, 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 ja tak jestem na, na one shota.
John Doe. Czemu jesteś na one shota? Czemuś mi tego nie powiedział? O, ale jestem blisko generatora. Aha, użyłem sobie... Użyłem Rush Hour. Przez przypadek już. <laughs> Nie pytaj.
E, misja przeżyć.
Tak, dokładnie, na tym polega widzowie ta gra. Mniej więcej. Znaczy na zrepairowaniu wszystkich generatorów. A, to,
E, że, że, jak, że jakby to ci daje kasę tylko.
no, wytłumacz, wytłumacz.
Że no generatory dają ci w sumie tylko kasę oraz jeszcze szansę na bycie mordercą w rundzie następnej.
No, nie wiem, co o to chodzi.
I najlepiej trzymać się grupami, by jakby mieć naj, największe szanse na przeżycie.
Tak, na przeżycie. Sobie pierwsze. Kolejny generator. Mam już dwa. O nie. Widzę typa, widzę typa. Schronię się za drzewem. Widzę go, został zaznaczony. Uciekli. Uciekli, jest okej.
E, panie Hadiwsiek, gdzie jesteś?
Przy generatorze jednym.
O, no, go, no goni mnie John Doe. O, i jakby co, to ja jestem Częsem.
A teraz jesteś... O kurde. Zainfekował typka jakiegoś.
Czyli, czyli postać oparta na mojej ulubionej czynności.
W zabijaniu.
Co? Nie.
A, okej. No, generator tak losowo postawiony. Szybko go, wykonuję go. O nie. O Jezu, nie, nie, nie ominąłem.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Na górze, byłem na takiej górze jednym.
Gdzie cię goni?
O Jezus, no, no, no.
Gdzie ty jesteś?
Jest to pizza. No, chciałeś, nie?
Dobra, dobra, uciekaj szybko.
Umieram! Umieram!
Uciekaj szybko, bo ja go postrzeliłem.
Nie.
No.
Kurde, zabił mnie.
Możesz obserwować.
Ej, za, za szybko mu poszło, za szybko mu poszło. Lobby. Zmieniam, muszę mieć żabie łódko. Czy jakiekolwiek łódko.
Następna runda będzie ciekawa, przyjaciele.
Czemu? Bo ty będziesz tym?
Bo popatrz sobie na taba i jakie są punkty oraz, oraz kto ma największe szanse.
E, mails? To, to jest ten największa szansa? Malicy?
Tab, tab i masz tam po stronie prawej.
To ktoś ma więcej. A to prawie to masz czternaście. O Jezu, mam nadzieję, że nie będziesz ty. Będzie to G G. Zrobiłem aż trzydzieści hajsów. Widzowie, to jest bardzo dużo. Pamiętam tą maszynę, miałem ją ostatnio. Dobra. trzy, nie, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. To jest. Proszę, tylko nie ty. Kurde no!
Dobra, dobra, Koko, przestań.
Dokładnie tak! Przestań, kocho, przestań, kocho, przestań. Dobra. Szybko trzeba to wykonać. Pierwsze, pierwsze zadanie wykonane z generatora. Tylko weź mnie nie zabijaj, dobra? Żeby się tak umówić?
I don't think so.
Aha. Trzeba to szybko wykonać. Trzeba się tu obrócić.
Ja, ale skill issue.
Dobra. pięćset.
Wytrzyk.
Dobra. Uciekam. Uciekam, uciekam, uciekam. Wykonałem generator i teraz uciekam. To jest jedyny generator, który został zrobiony, serio? Przestań, ho, ho, bo ci twój panel dźwiękowy.
Dziękuję, tutaj dodaję efekty specjalne do twojego odcinka, bo wiem, że ich nie zmontujesz.
Wiem. Dobra.
A efekty specjalne muszą być, więc jakoś trzeba je dodać.
Kurde, ale żem zepsuł, ale żem zepsuł, mogę już to skończyć.
Time to lock in, guys.
Ej, przestań, to serio. Kurza.
Ale efekty specjalne
Przestań, ho, ho. Zadenerwuj mnie.
Time to lock in, guys.
nie będzie lokinowania. Lock off.
Chyba Blue Lock off. Ale widzę, musi być tutaj mega skupienie, serio.
Ucieka mi ten. O, leży.
O nie. Dobra, jeszcze jedno.
Pizza delivery.
Szukajcie mi tu.
Skończony, trzy na pięć. To się tylko.
Dobra, kolejny leży.
To też jest zrobione.
I został tylko Hadiwsiek.
O nie, to są typek, który jest tutaj ze, typek, który jest tutaj ze mną i ja.
Czyli, czyli zostało dwóch Shedletskich.
Serio Shedletsky? Zostaw mnie!
Niespodzianka!
Spam stąd, spam stąd! No kurde, szybko! Nara!
You can run, but you can't hide, my, my amigo. U, uciekł mi.
<laughs> Już kończę. No nie! Dlaczego tam Slownessa? Przejmij go, przejmij go.
Ojej, po tym czarnym to masz, to, to masz slownessa.
A, widzę, że jedzie.
Nie!
No zostaw mnie!
My.
Kurde! Dobra, trzeba, trzeba obserwować to chwilę.
Bye.
I medkit mi w ogóle wypadł jak, jak już. Szybko.
Bo met, no wiesz, że medkitem możesz uleczyć cię do fulla.
Wiem, wiem, wiem. Czemu on nie naprawiał, czemu on nie reperował generatora? Przecież ja ciebie trzymam na sobie.
Bo, bo, bo to mu nic mu to nie da.
Jak to? Przecież jak zrobimy pięć, to kończy się gierka, tak?
Nie.
Aha, <laughs> okej. Uciekaj, chłopie, uciekaj.
Nie.
Dobrze, jest.
Trickshot.
O ja, pierdolę.
Pizza delivery.
To, to, to potrzeby generatory.
Tylko pytanie, gdzie on uciekł.
A wiem, że ty go widzisz. Jest! Czekaj, typie! Co on robi? No spalił się, gościu, spalił się.
E, Cool Kid to jest w sumie najszybszy morderca.
No nie, G.
Trickshot. Ajajaj.
Kurde, ale emocje! dziesięć sekund ostatnio zostało, no nie wierzę, no nie wierzę. Jestem tylko plus dziesięć kasy, sed, sed. A nie, plus więcej. O, to fajnie, jest przynajmniej tyle. Ja pierniczę, ale akcja była. dziesięć sekund zostało, żeby chłop wygrał. To po co ja robię te generatory w ogóle? Powiedz mi proszę, Shalazar.
Byś, byś miał większą szansę na bycie mordercą.
Serio? To ile mam?
Mhm.
dziewięć mam.
Że jakby, że jakby za to dostajesz hajs i jeszcze za to dostajesz szansę na bycie mordercą.
Okej, no to, no to będzie killer mordercą, dosłownie. Zobacz sobie na tabie. Mam z trzema osobami tyle samo. Z dwoma osobami tyle samo mam. Po dziewięć.
I, i jeszcze jest jedenaście.
A jedna osoba ma jedenaście. Tak, jedna osoba właśnie ten killer ma jedenaście.
cztery, trzy, dwa, jeden. Kto, kto będzie, kto będzie? Pewnie killer, ale zobaczmy. O, Jason. Nie killer.
Nie, nie jesteś, nie jesteś mordercą.
Ale chodziło mi o to, że killer będzie mordercą, mordercą pewnie.
O, ej, ej!
Co?
Hadiwsiek tutaj.
Co tam?
Jestem za tobą.
Widzę, widzę. Chodź, ogarniamy generator, ogarniamy generator. Bo ja wiem, znam tą mapę trochę i wiem chyba, gdzie jest jeden gen. gen. Chyba, że się zmienia ich miejsce.
Ale nie, bo jakby nie zawsze respił się, się, w, się w tym samym miejscu.
Aha, no to...
Bo jest kilka lokalizacji generatorów.
Kurde, a znasz chociaż trochę? Tych lokalizacji tyle.
Tak, wiem, na przykład tutaj jest.
Ale to ogarniajmy, ogarniajmy.
To Jason, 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 gdyby nie te hitboxy, to bym się go w sumie nie bał tak bardzo.
Chłopie, przed, przecież przedtem wyczyściłem całe lobby. Zostały dwie osoby, znowu, tak jak ostatnio. Co, widzowie nie widzieliście, jak graliśmy? Ale było. A jak ja zrobiłem je...
O, widzimy go.
Było, nie śmieszne.
Jak ja zrobiłem jedną część gener generatora, a ty już cztery zrobiłeś, po, trzy pozostałe zrobiłeś.
Bo ja umiem w te generatory.
Oho. O, tu jest kolejny. Co? O, dobra, jest.
Nie, tak.
To się pospieszyć. Zrobię drugie jeszcze. Kurde, zrobiliśmy po dwa tym razem. Tam był typek? Czy jestem zły?
Póki co to każdy żyje.
I tu jest Jason! Tam jest Jason, tam jest Jason, tam jest Jason, Jason. Nie idziemy tam.
A, tam jest Jason? A skąd wiesz?
Tak, widziałem. Bo widziałem. Nie idź tam. A, jak chcesz to.
Ale to był tylko gest.
Nie, to był gościu z mieczem. I to taki, taki, który miał też maskę Jasona.
No dobra, dobra. A to jak tam chcesz, to tak.
O, kolejny generator mam.
Szedleski.
Tak, tak, tak.
Szedleski. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Przy generatorze jednym, na tej, na takim, w takim domku przy generatorze.
Gdzie
Ale ogarniam, ale ogarniam teraz, to ogarniam. Tam zrobiłem cały generator. Jeszcze kolejny mamy. Jeszcze ma... Ej, dobra, to będzie już czwarty. Który ogarniam. W prawo idź, nie w lewo, bo ja cię widziałem tam. O, widzisz? Zaraz znalazłem. Dobra, tu, tutaj to nie poszłem, passa.
A, a tu może... Kurde, nie zdążyłem. Gdzie? A to, to był dźwięk generatora. Odpalony. Ty, co się zrobili temu Jasonowi? Idziemy tam? Ty, zabił, ale... Ale nie, jedną zabił. Zabił? No zabił. A mam Maxa. Cześć. <laughs> Ja pier... Co wy robicie? <laughs> Co wy robicie? Co wy robicie? Haha, zobaczcie później ten odcinek, zobacz, jak to odpalają. It's chicken.
Gdzie, co, jak, co?
No bo nie odpalamy głupoty tutaj. Cała trójka se tańczyła.
O?
No, cała trójka se tańczyła dosłownie. Nic nie robili, tylko tańczyli. I dobra, jeszcze jeden. Jeszcze trzydzieści coinów i zrobię gusta. Ile mam, ile mam szansy? piętnaście. Będę ja, let's go, będę ja, let's go. No dobra, był killer. Dobra, let's go, będę ja. Coś trzeba pokazać całemu lobby, kto tu rządzi.
Że jakby, że jakby, bo to, bo to nie jest, że jakby, że jakby ty będziesz na, na pewno, tylko, tylko jakby ty masz, ty masz naj, największą szansę, że, że jakby będziesz.
No to przed, przecież dwa razy z rzędu było tak, że ten, kto miał najwięcej, największe szanse, ten był. No tak było dwa razy z rzędu. Najpierw, najpierw ty, potem...
Bo, bo tak to jest przeważnie, ale, ale na przykład kiedyś ja, no nie,
No mówiłem, że ja. Dobra, chodźmy, szukajmy ludzi. Nie wiem, co robi E. Powiedz mi, co robi E, proszę. Dobra, raz, dwa, trzy.
musisz być przy gościu.
Ja mam tutaj jakoś więcej zadaję, czy coś? O.
To jest takie bardzo dobre kombo.
Chodź tu. Jesteś. Sobie ciebie oznaczę. Czemu mam takiego... Ty, czemu jestem tak wolny teraz? Czemu on ma tyle H P? Co się stało? Kto mnie tak ogłuszył? Jezu, dobra, jednak jestem...
Bo jest taka postać o nazwie Taf, która ten, która jakby, która może ci jakby ten, pułapki res.
Zabiłem! Zabiłem. Chodź tu. No chodź tu, kurde. Chodź tu, kurde, no. O, zaznaczyłem się sobie. Chodź tu!
Ty geju!
<laughs> Kurde, Peter! Zabrałeś mi killa, chodź tu. Czemu Peter jest taki szybki? Ała, oberwałem znowu. Dobra, poczekam sobie.
To jest, to jest Elliot, a poza tym nikt ci killa nie, nie może ukraść, bo jakby tylko ty możesz zabić.
Poczekam sobie. Chodzi o to, że... Chodzi o to, że uleczył typek, typka. Dał mu pizzę. Elios. Elliot. Powoli, chciałbyś tutaj się skradać. Zabiłem, wiedziałem. Ale to combo. Chodź tu, Elliot. Jest! Ale lobby eliminuję, ale lobby eliminuję. No, zostały jeszcze cztery osoby na dwie minuty. Gdzie? O, widzę typka. Chodź tu, kurde. Wszystko zablokowane, serio? Tu co za chłop, ja nie wierzę w to, nie wierzę w to, jak musiał to zniszczyć oczywiście. Nie jestem głupi, typie. A widzę, że dostałeś jakąś pułapkę tutaj chińską. No kurde, ile on ma H P? Jezu, to, to takie jest ciężkie życie. Jako morderca. Trzeba się trudzić z tymi ludźmi. Nie można ich od razu zabić normalnie. Chodź tu, typie. Ja cię zaznaczę sobie. A ciebie zaznaczyłem. Możesz wejść.
Gościa, którego goniłeś, ma właśnie dziewięć procent, a gość, obok którego przebiegałeś, to, to ma dwanaście.
Ja pierniczę, ale bez sensu to jest. Gdzie oni? Jezu, ta pułapka to mnie tak wkurza mnie te pułapki. Chodź tu, o. Wreszcie. Wreszcie, kurde. Po, i po co się chłop tak skradał, tak szczerze? Typek tam chyba postawił pułapkę kolejną. Jakaś randowa sobie postawił. O, kolego, kolego. Tak mi przykro. O kurde, chodź tu. No nie, no bez sensu. Kolego. Nie trafiłeś tego gościu? Ja sobie ciebie zaznaczę na spokojnie.
Widzowie, trzeba, trzeba się tak starać. No nie, jak oni sobie pomagają, nie wiem. Muszę ich rozwalić. O nie.
Ten gość, którego gonisz, to ma on dwa procent H P.
Kurde, no jak tak blisko było. A, kurde no.
No, jeszcze jedno pewnie się uda.
Zabił. Zabiłbym, zabiłbym i został ten ostatni typek, ale miałbym chyba więcej czasu. Tak?
Akurat nie, bo zostało ci, ci jeszcze trzech.
Trzech? Nie, dwóch!
Trzech.
Tu się ukampił. Ja pierdolę, dziwne. Dobra, widzę, na dzisiaj.
Akurat nie na tej, akurat nie na tej wieży.
Widzę, na dzisiaj już kończymy odcineczek. Mam, mam nadzieję, że wam się podobało. W każdym razie w następnym odcinku, no może też się pojawi z Forsaken, ale zobaczymy, bo my wiadomo, do zrobienia challenge. Co ty robisz? <laughs> Przestań. Mamy do zrobienia challenge z tego. <laughs> O, ty też przez. Mamy do zrobienia challenge do końca z Rivalsów, który jest mega długi. A. A ja już to wyłączę. Ale zobaczymy sobie, kupimy sobie jakiś nowy ten. Jakiś nową, wiadomo, nowe coś.
Bundle. Bundle.
Dobra, pa widzowie, to już koniec. Wbijajcie na Discorda, który, który będziemy w linku w opisie. Kupuj, yy, dawaj, subskrybujcie, łapkujcie i pa.